W Kijowie, w dzielnicy Hołosijiwskiej, w czwartek rano zastrzelono pułkownika Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, Iwana Woronycza. Napastnik oddał 5 strzałów z bliskiej odległości, po czym zbiegł z miejsca zdarzenia. Policja znalazła ciało z ranami postrzałowymi i wszczęła postępowanie przygotowawcze na podstawie artykułu 348 Kodeksu Karnego Ukrainy dotyczącego zamachu na życie funkcjonariusza organów ścigania. Służby Bezpieczeństwa Ukrainy prowadzą intensywne śledztwo, analizując dostępne dowody, w tym nagranie z monitoringu, na którym widać Woronycza wychodzącego z budynku. Władze apelują do świadków o zgłaszanie się z informacjami, które mogą pomóc w ujęciu sprawcy. Śledczy starają się jak najszybciej ustalić tożsamość napastnika. Czy uda się schwytać sprawcę tego brutalnego ataku?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.